Siemaneczko, widzę, dzisiaj postaram się... Co to jest? Ja chciałem wam mówić o tym, o celach dzisiejszego odcinka, bo planowany najazd dzisiaj, ha, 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 król pillage. Ej, znowu jestem wplątywany w tą sprawę. Nie, dobra, nie wiem, widzę. <clears throat> Wie, wiecie, jak on działa. Ja wiem, jak on działa, widzę. To jest kłamstwo. Ja o tym wiem. Możecie mówić, że tak nie jest, ale to ja wiem, że to jest kłamstwo. I że my teraz musimy zaatakować. Oni się tak naprawdę szykują, a tak naprawdę chcą teraz zaatakować. No, ja sobie to wyrzucę. Płyniemy, widzę. To jest kłamstwo, ja o tym wiem. Ja już się poznałem na nim. Wiem, że to jest kłamstwo, ale płyniemy. Nie, dobra, widzę, wróciłem jeszcze na sekundę, bo coś czuję, że jednak on mógł mieć rację. Dlatego dla pewności tak, wiecie, tak dla bezpieczeństwa zabudujemy sobie domki. Tak też zabudujemy sobie. Niby tu nikt nie mieszka, ale ja co, no wiecie, widzę, o co chodzi. Tutaj Helenę też zabuduję. Tutaj zabuduję też wejście do K F C. Tutaj też. To ja i wieśniak, idź do domu, idź do chaty. Idźcie do chaty, mordy. Dla bezpieczeństwa waszego to robię. No stowa, on kłamał, ale widzę, rozumiecie mnie chyba tak. Dla bezpieczeństwa. No wchódź, mordo. Dobra. Dobra. To jeszcze konik mój został. To tak zrobimy. Spróbuję tyknąć mojego Ryszarda. Tak, ten zaraz też sobie gdzieś pójdzie do domu. Dobra, teraz mogę odpływać.